Mam niestety najlepsze porównanie pomiędzy dwoma metodami leczenia ciężkiej postaci hemofilii. Jestem mamą dwóch synków z ciężką postacią hemofilii typu A. Starszy synek, Tymuś, jest leczony lekiem dożylnym od początku, natomiast młodszy ma ten nowoczesny lek podskórny, raz na 2 tygodnie podskórny. Różnica jest taka, że synek, który ma leki podawane co drugi dzień, tak, dożylnie, co wiadomo, że jest kłopotliwe. W mojej rodzinie tylko ja jestem w stanie mu podać ten lek. Synek musi wstawać wcześnie, tak, wiadomo. Nawadniać się przedtem, tak, bo to nie jest tak prosto podać małemu dziecku lek dożylny. No, jest cały posiniaczony, tak, narażony na różne urazy. Ostatnio miał pęknięcie piszczeli, to było 2 miesiące leżenia po prostu w domu. Natomiast u młodszego synka nic się nie dzieje, ma zabezpieczone tak tam 15% tego czynnika, co jest wystarczające. I raz na 2 tygodnie tak dostaje lek w udo, co jest po prostu bajką, każdy może wykonać takie podanie.